15 lat. Przeprowadziliśmy 103 Jerycha za wyjątkiem długich modlitw, których jest bardzo dużo. Bóg Ojciec poprzez wyproszone łaski wybrał miejsce na miejsce swego miłosierdzia kultu Ojca i Syna koło Wyszkowa, we wsi Turzyn, parafia Brajszczyk. To miejsce było wybrane w 2008 roku. Kapłani, ksiądz proboszcz z danego miejsca, czyli ksiądz Paweł Stachecki, ksiądz Adam, opiekun naszej grupy i ksiądz Krzysztof Ogrodnik, to miejsce wyświęcili całe. Po rogach została odczytana Ewangelia i zakopana i na cześć właśnie tego wybranego miejsca, bo to było, już tak w skrócie powiem, za przyczyną Matki Bożej trzeciego tysiąclecia Matki Bożej Fatimskiej z otwartym sercem została wybudowana grota w 2009 roku, ale że zastała nas zima, więc grota została wyświęcona w 2010 roku. Wyświęcało ją trzech kapłanów. W 2011 roku został w tym samym miejscu postawiony krzyż dębowy z litego dębu. Bóg tak pokierował